Gotowa?
Gotowa.
Na robienie włosków?
Tak.
No to siadamy. No, chodź tutaj do mnie. Om Swastiastu! Kłania się rodzinka na Bali!
Bali.
Dzisiaj
Teraz idziemy do Polski.
właśnie. Chyba nie idziemy. Będziemy szły na piechotę?
Nie.
To jak?
Najpierw, a jak samochodem jedziesz, to bardzo daleko, jak samolotem, tak szybko.
A jak na piechotę?
A jak na piechotę bardzo długo, aż męczymy się.
<laughs> No oj, to się na pewno bardzo zmęczylibyśmy. Więc lecimy dzisiaj samolotem do Polski. Jesteśmy prawie gotowi. Jeszcze planujemy kupić kilka rzeczy. Kupimy jakieś owoce. Mam nadzieję, że dowieziemy. Dowieziemy te <laughs> owoce, bo tutaj taki uwielbiany przez naszą rodzinkę jest owoc smoczy oraz salak, owoc węża. Tak? A jaką fryzurkę mama ma ci zrobić na wyjazd?
No. Jaką fryzurkę?
Do góry główka.
Warkoczyki od dołu albo od góry.
To może dobierane od góry, co?
Czemu?
Żeby ci się nie rozwaliły, bo będziemy długo w samolocie. A jak ci się rozwalą, to będą wtedy ci się walały po oczach te włosy i będzie ci nieprzyjemnie.
Mamusiu, a pan samolotem jak chodzi, też może się zmęczyć?
No. Oj, to na pewno męczące jest patrzeć w ekran i kontrolować wszystko. Co my będziemy robić w Polsce? Zaraz się dowiemy, co my będziemy robić.
Bawić śniegiem, pływać.
Słyszycie? Ona myśli, że my będziemy tam w zimę. A może ona ma rację, bo słyszałam, że w Polsce to jest bardzo zimno i jest po piętnaście stopni i pada deszcz, więc będziemy chyba pływać w powodziach, w kałużach. E, no ale jedziemy na lato. Kochanie, lato to jest tak jak tutaj gorące.
No ale, ale,
Ale co? Ale noce są chłodniejsze.
ale tutaj tak bardzo jest gorąco, a tam tylko troszeczkę.
Tylko troszeczkę.
Suruh bilang market.
Halo, dzień dobry.
Berdiri, ah, berdiri, berdiri, berdiri.
Amuelku, a czemu on nie ma długie spodenki?
O, o, o. Daddy! Amuel zaraz zabierze nam kamerę. Halo, Amuelku, chcesz się przywitać? Amuelek przyszedł się przywitać. Widzimy się niebawem, bo tutaj nasz mistrz mówi, że już koniec nagrywania.
Could you take Amuel and show him?
Aha, to jest mały vloger. To jest w ogóle super sprawa. Mamy pralkę i suszarkę, więc e, no co prawda ta moja torebka to już nie jest biała czy kremowa, tylko taka <laughs> bardziej szarawa. No ale tutaj wszystko się, wiecie, brudzi dużo szybciej. Szczególnie jak my tutaj mieliśmy jeszcze tę pracę tych panów, to, to jednak, wiecie, wystarczyło, że położyłam gdzieś torebkę i ona zachodziła kurzem. Teraz już, e, już nie mamy tych prac, więc już jest lepiej. No ale mimo wszystko, no suszarka to, to jest świetna rzecz. Godzinę temu wrzuciliśmy, żeby wszystko mieć na świeżo. Znaczy wszystko. Takie rzeczy ważniejsze jak e, nosidełko dla Amuelka, bo to jest mega ważna rzecz. No i już jest suche. Let's go! Idziemy, idziemy. W ogóle mega śmiesznie, bo tata Adziego mówi, że urutan jest zabroniony, żeby przewieźć do Polski, bo jest zbyt smaczny. <laughs> Słodki. Tata jest przygotowany jak zawsze.
Lim sudah. Habis.
Rozwalił mu się but.
Habis.
Prosi o pomoc w naprawie. Jesteśmy już na ryneczku. I zaraz zobaczymy, jakie owoce tutaj wybierzemy. Na pewno, jak mówiłam, salak i owoc smoczy. Lamelia właśnie wdepnęła w gówienko pieska. <laughs>
Halo.
Halo. Salak apa ini?
Salak gula.
Salak gula berapa per, per kilo?
Sekilo dua puluh.
Sekilo dua puluh. Ada bubur?
Ada.
Hari ini mau ke Polandia.
Hah?
Hari ini mau ke Polandia.
Oh, ke Polandia.
<laughs> Ya.
Pulang kampung.
Ya. Dobre?
Dobre.
To chyba mamy już wszystko. Ma to jak poczuć się jak turysta we własnym domu.
Bo?
Na samochód. Czekamy na taksówkę taką lokalną, co się nazywa Grab albo Gojek. Nie wiem, co tam Adzi zamówił. Dużo taniej niż gdyby brać kogoś tutaj lokalnego, bo ta osoba, korzystając z tej aplikacji, ten kierowca, pojedzie sobie z nami na lotnisko, a wróci pewnie z kimś innym w jakieś jeszcze inne miejsce. Więc no jest taniej niż gdybyśmy tutaj płacili komuś lokalnie i ta osoba musiałaby nas zawieźć na lotnisko i wrócić do siebie do domu, bo już pewnie nie wróciłaby z nikim innym, musiałaby korzystać z tej aplikacji, żeby znaleźć sobie innego klienta.
No tak więc czekamy. Mamy dwie walizki. Jeden lekki plecak z dokumentami i ubrań-, ubrankami dla dzieciaczków. No i Adzi ma sprzęty, nasze laptopy. No i ja mam kamerę. A Lamelia, Lamelia co ma?
Food, come. Food.
Lamelia ma torebkę z jedzonkiem, gdzie mamy
Jejonko.
Lalkę.
jakieś owoce dla nas.
Lalkę, mam lalkę.
A, to najważniejsze, nie? No. <laughs>
And Amor?
O, zobaczcie, jedzie nasz samochód. Woo, ready, Lamelia?
Ale duży.
Ej, ej, nie wychodź tak tutaj.
Ale
Zobacz, zatrzymuje się dla nas.
What is going down? What you are recording?
Our car. Bye bye.
Bye bye. Hati-hati ya.
Amuelku, dada.
Bye bye.
Dada, Bunenga. Sana, dada.
Bye bye. Bye bye.
Dada. Da.
Kanan orang-orang.
To jest po prostu jakieś szaleństwo. Wyjechaliśmy o godzinie dziesiątej. Jest w tym momencie dziesiąt, godzina prawie trzynasta trzydzieści. Trochę się teraz ruszyło, ale ogólnie no, ten dystans pokonujemy w czterdzieści minut, jak nie ma korków. W godzinę, maksymalnie półtorej godziny, jak będą korki, więc stwierdziliśmy, że trzy godziny wcześniej jak wyjedziemy, to będzie bezpiecznie. <laughs> Jedziemy trzy i pół godziny. Nie będziemy dwie godziny przed lotem, jak sugerują, a chyba półtorej godziny. Mam nadzieję, że wszystko nam się pomyślnie uda, że, że nam się powiedzie wszystko. Chociaż na pewno trochę będzie gonitwy. A wyjechaliśmy <laughs> bardzo zrelaksowani o godzinie dziesiątej. Okay, so we made it, yeah? Yeah, we made it.
Still, we need to go to, we don't enter yet the immigration.
Yeah, that's true. Przynajmniej możemy nadać bagaże. Było gorąco, bo nie wiedzieliśmy, czy w ogóle się tu dostaniemy. W pewnym momencie staliśmy i staliśmy i staliśmy. Ale jesteśmy. I zaraz wylatujemy do Singapuru, a później do Szwajcarii i na koniec do Warszawy.
złapałam.
A no ty łapiesz, to teraz łapię. Łapię, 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 łapię. Ej, gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy?
Możemy patrzeć tu.
Możemy patrzeć?
No.
A gdzie my jesteśmy, Lamelciu?
W samolocie. Chcesz zobaczyć? Pokażę ci.
Aha. Lecimy do Singapuru. Mamy w Singapurze pięciogodzinną przesiadkę.
Singapura, na kanguru.
<laughs> Zobaczymy, jak Amuelkowi będzie się podobał lot samolotem.
Mamo, mogłaby mi włączyć? Pap. Zobacz, jakie morze piękne.
Dziewczynka, chłopiec chyba był coś.
Now we are already in Singapore, just landed, right?
Bo men to chłopak przecież, mężczyzna. Co takiego?
Just landed in Singapore now.
Tak, gdzie jesteśmy?
Singapuru.
W Singapurze!
Singapore or kangaroo?
W Singapurze. Bierzemy teraz Skytrain e, i wybieramy się, zobaczymy, czy zdążymy, bo tutaj organizują takie wycieczki po mieście, jeżeli jest długa przesiadka.
Gladys, Gladys, Gladys.
A my mamy około pięciu godzin, no już teraz mniej, więc zobaczymy, czy się jeszcze załapiemy. Co, misiu?
Didn't go last time, huh?
Amuel! Lamelia! Mamy teraz wycieczkę po lotnisku. Pozwiedzamy sobie singapurskie lotnisko. To się nazywa Piracka Rodzina.
We go to the butterfly? Cannot imagine what should we do, what can we do if we have another one. So how many trolleys should we take? Now before we done, we need to visit another place.
No to jesteśmy w motylarni w Singapurze.
Mamo! Chodź, chodź, jaki my zdjęcia sobie zrobimy?
O, pokaż, pokaż, pokaż. Lamelciu, zobacz, jakie piękne. Wiktorku.
Wah, terbang.
A! Widziałaś, tam były motylki siedziały. Tu też siedzą, Lameciu.
Rame saya
To są świeże owoce, które zwabiają motylki. Owoce i kwiatki.
Mamo, popatrz, popatrz, zrób zdjęcie.
Zobacz. Lameciu! O, spójrz, jakie piękne motylki. Lotnisko w Singapurze jest naprawdę fajne. Jest tutaj bardzo dużo bezpłatnych atrakcji. Właśnie byliśmy w parku z motylami, w motylarni. E, zaraz idziemy do jakiegoś parku z konopiami. E, zobaczymy. A gdybyśmy mieli tutaj e, tranzyt e, trochę wcześniej, z rana, to moglibyśmy się też załapać na, e, na wycieczkę do miasta. Tylko to trzeba chyba mieć co najmniej pięć godzin e, przesiadki, jeśli się nie mylę. Tata coś nas tutaj źle kieruje na strefę restauracji. Są takie fajne wózki dla dzieci. Znaczy wózek na bagaż, to tutaj jest Lamelia w nim, na nim. No ale dla maluszków, takich jak Amuelek, to jest w ogóle raj. Zaraz wam pokażę. A zresztą widzieliście. Dobra, złożyliśmy deklarację i teraz idziemy na miasto. Stwierdziliśmy, że idziemy na miasto, to znaczy na terenie e, wciąż e, lotniska.
But mama, kamera.
Nie? A, no tak.
Amuelek, Mama and Lamelia. Wow.
O, patrz, tam
Wow, look at that. Mama, look at the garden there up.
Zasadniczo centrum handlowe, które jest piękne, no nie powiem, jest przepiękne. Natomiast większość tutaj atrakcji jest płatnych, więc to jest tak naprawdę wejście na chwilę, żeby sobie usiąść, pooglądać, odpocząć i, i wracać. Idziemy na samolot i lecimy do Szwajcarii.
I want to lemon. Uh, mm. Mm. Mm.
Jest ciepło czy zimno?
bardzo za gorąco.
Gorąco?
Tak?
Are you sure? It's hotter than Bali?
Dla mnie to jest zimno, no ale dobra.
Right, Singapore was hotter.
Halo! Dojechaliśmy, mieliśmy bardzo krótki, bardzo krótką przesiadkę, półgodzinną, więc chyba dobrze, że trochę podbiegliśmy, zamiast używać e, tych automatycznych schodów, e, to my wzięliśmy sobie schody.
But here is very fresh.
Teraz idziemy do Polski. Już idziemy, skakujemy do samolota do Polski.
Tak, do sam- No i za moment lądujemy. Eee, w Polsce! Dojechaliśmy, dolecieliśmy.
A to było blisko
I teraz idziemy do kogo? Do, dokąd? Do kogo?
do dziadka Andrzeja.
A gdzie jest dziadek Andrzej?
Nie wiem.
<laughs> Yeah, that's
Nie wiemy? Gdzieś tam czeka na nas na pewno. Ale powiem wam, że chłodek jest. Ale nawet przyjemny, bo jak się w upałach ciągle żyje, to, to taki chłodek nawet fajny. Nie, Amuelku? Amuelek ma nawet skarpetki. <laughs> Dzięki za to, że jesteście z nami. A ja już Was zapraszam do kolejnego odcinka, na którym zobaczycie spotkanie z moją rodziną. Tak więc do usłyszenia.